A co to jest tren właściwie?
Tren to jest długość, ten taki taki długie, ciągnący się za suknią, wiesz? Suknia jest wydłużona takim ciągniącym trenem tak zwanym, no.
A, dobra. Dzień dobry, witam ciepło i serdecznie. Łukasz Prusak, portal Łuków.tv, a dzisiaj biznesowe wydanie rozmowy w samochodzie, czyli Łukowski Biznes. Moim i Państwa gościem Marlena Zakrzewska, Salon Sukien Ślubnych Tren. Cześć Marlena.
Witam wszystkich i również Ciebie, Łukasz.
Serdeczna prośba, żebyście kliknęli tutaj subskrypcję, dajcie nam łapkę w górę, jeżeli dobrze nas słychać, niech nasz przekaz niesie się w świat. A ja postanowiłem zaprosić Marlenę i pogadać z nią trochę o tym, jak się w Łukowie prowadzi biznes z okazji, wyjątkowej okazji, bo salon sukien ślubnych Tren Marleny Zakrzewskiej ma już 20 lat. Kiedy to minęło, Marlena?
Dokładnie. Nie wiem. <laughs> Bardzo szybko. Wbrew pozorom bardzo szybko.
Czy biznes, który ty prowadzisz, jest typowo kobiecy? Ja jestem prosty chłopak z małego miasta, jak mówię. <laughs> To ciężki kawał chleba?
Tak, zdecydowanie tak. Aczkolwiek uważam, że jeżeli się coś kocha, to da się radę wszystko przezwyciężyć.
No jakie były te początki? Powiedz mi.
No, początki były ciężkie, powiem szczerze, że tutaj akurat, żeby zacząć cokolwiek, to trzeba było na początku znaleźć przede wszystkim pomysł. Pomysł oczywiście zakwitł w trakcie przygotowań do mojego ślubu, gdzie nie było niczego dostępnego w mieście ani w okolicach. I gdzieś tam czułam tą potrzebę, że kreatywność moja nie zna granic, więc postanowiłam sama coś stworzyć. No i gdzieś tam zakiełkowało ten pomysł, żeby otworzyć taki sklep, w którym możemy dostać wszystko. Oprócz tego, że suknia i dodatki to jeszcze też właśnie dekoracje. Tego wtedy jeszcze nie było, nie było dekoratorów. I od tego się właściwie zaczęło. Wizja była, pomysł był, natomiast żeby to zacząć, troszeczkę trzeba było poszukać. Nie było stron internetowych, nie było...
Może nie było wszystkich mediów społecznościowych.
Nie było mediów, w ogóle nie było żadnych mediów, więc zaczęło się od panoramy firm. Szukałam telefonów i gdzieś tam bazy firm. Była jedyna w Łukowie kafejka internetowa, gdzie mogłam się coś tam dowiedzieć na temat firm, ale wtedy jeszcze stron internetowych też nie było, więc było bardzo ciężko. No, zaczęliśmy z mężem jeździć po różnych miastach i szukać różnych produktów. Gdzieś tam były też rzeczy, które sama tworzyłam, jakieś ozdoby na kieliszki, dekoracje na samochody.
Mhm.
Także no dużo tych rzeczy sama, że tak powiem, zaczęłam od podstaw. Tworzone były przeze mnie, więc jakby rozwijało się to też tak autorsko w moim przypadku.
Pamiętasz swoje pierwsze zarobione pieniądze?
Tak, pamiętam, zdecydowanie pamiętam.
Opowiedz mi proszę o tym.
Pierwszy salon powstał w kinie łukowskim Oaza na górze. Tam były pomieszczenia do wynajęcia i pierwsza myśl była taka, że jeżeli utrzymam się przez miesiąc, zarobię na czynsz, to znaczy, że to ma szansę bycia. No i udało mi się zarobić te pierwsze <laughs> 450 złotych.
A ile ten czynsz wynosił? Ile zarobiła?
O proszę.
Także to były, na ten czas to były duże też pieniądze.
No dzisiaj już nie ma takich czynszów.
<laughs> Szkoda.
I co? I
No i to wtedy stwierdziłam, że jednak jeżeli skoro taka sytuacja, że dało się zarobić, no to dajemy to dalej, ciągniemy ten pomysł dalej.
potem byłaś w Łukowskim Ośrodku Kultury, zdaje się.
Nie. Potem kolejny nasz lokal to był po roku czasu. Zobaczyliśmy, że jest tam trochę za ciasno.
Mhm.
Szukaliśmy nowego lokalu i udało nam się wynająć lokal tutaj przy policji, taki tam, gdzie teraz jest kebab, w starym budynku. Tam mieliśmy już 30 metrów, więc no z 14 metrów to było dla mnie bardzo dużo miejsca.
No podwoiłaś metraż.
Dokładnie, przez rok czasu, więc to jest naprawdę duży sukces. No i oczywiście okazało się, że jest nam za dużo miejsca, więc trzeba to miejsce wypełnić. <laughs> I moja ambicja oczywiście rosła jak to w miarę jedzenia. No i postanowiłam, że trzeba poszerzyć asortyment, więc zaczęło się od tych karbowanych taśm takich na samochody, nie wiem, czy pamiętacie, misiu w obrączkach, więc to był taki hit, szukało się różnych sposobów, żeby to wykonać.
Mhm.
Sama siedziałam, kleiłam te taśmy, tak dziś pamiętam ten dzień, gdzie musiałam 12 metrów taśmy nakleić na 6 metrów podstawy, więc te falbanki mierzone centymetrem były wyzwaniem, ale to było naprawdę fajne, bo cieszyło, bo ludziom się podobało, ludzie brali te rzeczy, kupowali, więc no dla mnie to było dodatkowy jeszcze taki jakby bonus, że to, co robię, ma sens, tak? I dlatego też pociągnęłam to dalej.
A skąd pomysł na organizację w Łukowie targów ślubnych? I czy do tego pomysłu jeszcze wrócisz?
Wiesz co, tak naprawdę zobaczymy. <laughs> Natomiast jak się zaczęło z targami ślubnymi, tak naprawdę to chyba pierwsze targi, jakie tam gdzieś dostałam propozycję, to były siedleckie targi ślubne. Na tych targach byłam. Podobało mi się to, że były firmy z branży i mogliśmy się wszyscy razem spotkać i porozmawiać o różnych bolączkach. I to też zakwitło, że skoro mogą robić to w Siedlcach, to dlaczego nie zrobić tego w Łukowie? A co, my jesteśmy gorsi?
No w czym my jesteśmy? No właśnie.
Nie, nie jesteśmy gorsi. Uważam, że mieliśmy bardzo dużo firm, baza się tych firm rozrastała, bo były zespoły muzyczne, były firmy kwiaciarnie.
Ale czego mówisz w czasie przeszłym, przepraszam. Dlaczego mówisz w czasie przeszłym?
Były, znaczy w sensie takim jakby wspominając ten czas, bo tutaj nie chodzi o to, że tego nie ma, jest oczywiście jak najbardziej dalej, natomiast no ten czas był taki, gdzie wszystko się rozwijało, to był czas powstawania tych firm, rynek był nienasycony, to było po prostu, to chłonęło, wszyscy zaczynali coś otwierać, każdy szukał sposobu na siebie, więc no to było fajne, bo każdy chciał się wystawić.
Mhm, jasne. Mhm. Mhm.
To był taki czas, gdzie nie tak jak teraz, że większość, a nie, bo teraz to nie, to się nie opłaca, w internecie sobie reklamę puszczę. Nie, to był czas, kiedy ten klient musiał się spotkać z nami twarzą w twarz i to było bardzo fajne.
I w którym roku były pierwsze targi ślubne w Łukowie?
W Łukowie pierwsze targi ślubne zrobiłam chyba w 2009 roku. Tak, chyba w 2009 roku były pierwsze targi, robiłam je tutaj, gdzie teraz jest Zielony Gaj. To była jeszcze taka sala PRL-owska spółdzielni mieszkaniowej.
Tak, tak.
Warunki <laughs> spartańskie.
Pamiętam tam.
Przebierałyśmy się w kuchni między garkami a patelniami dosłownie.
<laughs> O, proszę, jaka historia.
No ale to było takie, tak, to nawet wiecie, to nawet to jest takim fajnym wspomnieniem.
ponieważ każda osoba, która gdzieś tam pamięta ten czas, to wspominamy to naprawdę z dużym rozrzewnieniem i zawsze się z tego śmiejemy, że zaczynaliśmy od takich spartańskich warunków, a teraz jak można to świetnie zorganizować już tak profesjonalnie.
Wspomniałaś, Marlenko, o tym, że 20 lat temu dużo trudniej prowadziło się biznes, jak rozumiem, no nie było internetu, nie było mediów społecznościowych. Czy klienta na twoje usługi było łatwiej pozyskać wtedy, czy teraz w dobie właśnie mediów społecznościowych i rozwiniętego internetu szeroko rozumianego?
Wiesz co, myślę, wydaje, że znaczy patrząc pod kątem, patrząc wstecz, to było łatwiej może takim sposobem, że klient był nienasycony, wszyscy szukali i wtedy łatwiej było tego klienta zdobyć, ponieważ jeżeli ktoś skorzystał z Twoich usług, to polecał kolejnej osobie, czyli była to poczta pantoflowa, to była najlepsza reklama wtedy.
Mhm.
Natomiast w tej chwili oprócz tego, że ta poczta pantoflowa w jakiś sposób jeszcze działa, ale już internet wyprzedził nas bardzo szybko i tych mediów społecznościowych, no internet, Allegro, firmy, które gdzieś tam sprzedają przez internet, tak, dokładnie.
Mhm. Sprzedaż w internecie, no.
No jest nam gorzej, chociażby dlatego, że ta konkurencja jest dużo większa, no i koszty, powiedzmy nasze tutaj na miejscu płacimy za lokal, płacimy pracownikom, tamte koszty ich, że tak powiem, pomijają, więc zapłacić tylko za sprzedaż jakiś tam procent w internecie to jest nieporównywalne z tym, ile płacimy za czynsz, jakie są koszty nasze właśnie ZUS-ów i zatrudnienie pracownika, więc tutaj,
Mhm. A na ile, powiedz mi proszę, może takie pytanie nieoczywiste, ale na ile w twoim biznesie daje się we znaki to, że coraz mniej par bierze ślub, a coraz więcej ludzi się rozwodzi też?
no wiesz, no tak,
Bo statystyki mówią, że 50% par, czy mniej więcej 50% par się rozwodzi.
powiem tak, ja jakby tego do końca jeszcze nie odczuwam, może z czasem, natomiast obserwuję to bardzo cały czas intensywnie i trochę mnie to zaczyna przerażać, natomiast uważam, że są osoby, które gdzieś tam, wiadomo, będą też korzystać z internetu, będą szyć suknie gdzieś u lokalnych krawcowych, natomiast nigdy to nie będzie tak wyglądało jak oryginał, który jest gdzieś sprowadzony, czy na przykład szyty przez firmę, która już 40 lat szyje te suknie. To jest zupełnie inna jakość, zupełnie inny wygląd. Nie do końca mogę zrozumieć też jakby tutaj też podejście młodych, że suknia nie jest tak istotna jak na przykład jedzenie, czy drink bar, czy na przykład jakieś jeszcze inne gadżety, które są dodatkowym takim urozmaiceniem imprezy. Nie szkodują na takie rzeczy, powiedzmy, nie wiem, dymy i tak dalej, jakieś fontanny czekoladowe, które gdzieś już tam to się troszeczkę znudziło, a teraz są nowe atrakcje, jakieś sushi i tak dalej. Nie twierdzę, że to jest złe, ale uważam, że panna młoda i suknia ślubna to jest podstawa. No, pan młody podobnie wygląda jak goście, bo ma garnitur, może czasami troszkę delikatnie inny krój, ale jednak panna młoda jest osobą, na którą najbardziej zwraca się uwagę na weselu.
Marlena, jakieś 2 lata temu, pamiętam, pisałem taki artykuł, że twoje suknie, które wyszły z twojej pracowni, trafiły na ważną imprezę modową. Powiedz proszę kilka zdań na ten temat.
Tak naprawdę to nie zaczęło się od konkursu, tylko zaczęło się od dostania statuetki na luksusowej marce roku. Była to impreza taka mocno ekskluzywna w Warszawie. Dostałyśmy statuetkę jako luksusowa marka roku. Jesteśmy nagrodzone za naszą pracę. Było to dla mnie ogromne wyróżnienie, ponieważ zauważono taką małą firmę gdzieś tam z prowincji, tak, dokładnie, i to dało mi taki wiatr w żagle, że możemy bardziej.
Z małego miasta.
No i w związku z tym, że dostałyśmy jakieś kontakty, były też osoby, które gdzieś tam zauważyły, zaproponowano nam też udział w świetnym konkursie, który dla mnie jest po prostu, był szczytem marzeń, nawet w życiu nie sądziłam, że będzie osiągalny. I szyłyśmy suknie do pokazów dla kobiet, które wygrały w konkursie, uczestniczyły w konkursie Mister International. To były kobiety dojrzałe, które startowały w konkursie piękności z różnych branż. I my ubierałyśmy po prostu te uczestniczki w kreacje wieczorowe, kreacje ślubne i miałyśmy tą możliwość, że możemy zaprojektować te sukienki. To było coś zupełnie innego, nie takie standardowe już suknie, takie szyjemy na co dzień, tylko coś, co się wyróżni. Największym wyzwaniem dla mnie było uszycie sukienki, która miała symbolizować Polskę, czyli miała być suknia ślubna z motywami Polski.
Jak to zrobiłaś?
No, powiem Ci, że zaczęło się od projektów, szukania i gdzieś tam serce samo powiedziało. Ja bardzo często kieruję się w mojej pracy intuicją. Moje serce mi podpowiada dużo rzeczy i gdzieś te pomysły same się rodzą. Czasami jest tak, że kładę się spać, rano wstaję, już jest pomysł.
A ta suknia, jak ona powstała?
Suknia powstała w ten sposób, że no, klientka, która miała w tej sukience występować, czyli ta kandydatka, przyjechała do nas, powiedziała, jaki mniej więcej fason tej sukienki chce i co na tej sukience ma się znajdować, czyli mają być motywy Polski. No na pewno nie chciałyśmy tam przyklejać jakiejś flagi Polski, <laughs> czy takich standardowych akcentów polskich, orzełków i tak dalej, no bo gdzieś zasięgnęłyśmy
Język.
może nie języka, projektów, jakie były do tej pory, gdzie Polki kandydowały w konkursach piękności ogólnoświatowych i żeby nie powielić tego projektu, no bo jakby też nie chciałyśmy plagiatu.
Mhm.
Więc pomysł był taki, że naszym polskim akcentem są maki, są również stokrotki, rumianek. I w tym momencie my wpadłyśmy na ten pomysł, że ozdobimy po prostu tą suknię kwiatami.
Żywymi kwiatami?
Nie, to nie były żywe kwiaty, to były aplikacje, ponieważ żywe kwiaty się nie sprawdziły, były niewygodne, ciężko było je umocować na tej sukni, więc użyłyśmy aplikacji. Wyszywałyśmy tą suknię tymi aplikacjami i również rękawy, bo tutaj też chodziło nam o to, żeby Na dłoniach też było widać, na rękawach ten akcent. Więc no, suknia robiła wielką furorę, bo była zupełnie inna niż wszystkie właśnie dziewczyny miały wstęgi związane z flagą Polski, więc no, pomysł był fajny, bo nie powieliłyśmy czyjegoś projektu.
Mhm. Wow. A powiedz mi proszę, czym jest Era Nowych Kobiet? Bo ty jesteś jedną z liderek tego stowarzyszenia, tego projektu w naszym mieście. Macie, mówiąc w cudzysłowie, babskie spotkania, inspirujecie się, rozwijacie, spędzacie razem czas. Czym jest Era Nowych Kobiet?
Era Nowych Kobiet zaczęła się od tego, że gdzieś tam jakiś pomysł wpadł do głowy, że pracuję z kobietami i cały czas słucham ich różnych opowieści, historii. I te kobiety dały mi chyba taki sygnał, że potrzebujemy takiego miejsca w naszym mieście, żeby się spotykać, żeby się jednoczyć, pomagać sobie, wspierać się, bawić, odpoczywać razem i patrząc przez pryzmat 20 lat pracy, gdzie cały czas z tymi kobietami pracuję, no to widziałam, że ta potrzeba jest. Dostałam za propozycję od koleżanki, która już była liderką w Białej Podlasce, żeby się na takie spotkanie udać, jak będzie Joanna Przetakiewicz. No i po rozmowie krótkiej z Joanną dostałam propozycję być liderką w moim mieście. No było dla mnie to też dużym wyróżnieniem, bo gdzieś tam zauważyła moją osobę i zobaczyła, że jednak chcę i że ta moja chęć jest rzeczywiście realna i że mogę dać radę podołać temu wyzwaniu. No i udało się, udało się, <laughs> udało się.
No, kto jak nie ty, Marlena? Kto jak nie ty? Przybliż to jeszcze proszę naszym widzom, czym się zajmujecie? No to jest oczywiście luźna forma spotkań, tak? Ja Łuków TV kilka tych wydarzeń relacjonował, ale docieramy też do osób, które do nowych osób, więc jakbyś przybliżyła jeszcze, co robicie?
Tak, dokładnie. Dokładnie. Mhm. No więc tak, korzystając z okazji, kobiety, które będą nas oglądały, zapraszam Was serdecznie do udziału w naszych spotkaniach. Są to często warsztaty, są to spotkania, festiwale, imprezy sportowe, jak również pomagamy też w Szlachetnej Paczce czy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Są to akcje i charytatywne, i akcje prospołeczne, gdzie pomagamy też innym kobietom zobaczyć, że można się bawić, że można się spotykać, że można ten czas, który mamy dla siebie, właśnie patrząc przez te stereotypy, które do tej pory były, bo kobiety bardzo często gdzieś tam jeszcze mają takie poglądy, że no kobieta to w domu, dzieci, mąż, i no czasami praca i na tym się kończy nasza, że tak powiem, rola, ale często teraz kobiety już zaobserwowałam, że też i na pewno ty też to widzisz, że oprócz tego, że pracujemy zawodowo, to też spełniamy się jako matki, wcale nie zaniedbując swojej roli.
Oczywiście.
Choćby nawet w samorządach też teraz dużo się o tym mówi, dlatego też uważałyśmy, że takie spotkania mają sens. Spotyka się to z ogromną pozytywną energią i kobiety chcą do nas dołączać, więc tutaj zachęcamy. I te kobiety, które nie wiedzą, przepraszam, że ci wezmę.
Kiedy najbliższe spotkanie?
W tej chwili planujemy już spotkania na Dzień Matki. Przez może wybory samorządowe troszeczkę sobie odpuściłyśmy, natomiast za chwilkę będziemy miały też jeszcze dwie takie fajne akcje Festiwal Kobiecości i właśnie Dzień Matki i Córki. Chcemy to zrobić trochę inaczej.
O, fajnie.
To będzie Dzień Matki i Córki, bo uważamy, że to też jest nasz...
Relacja do zobaczenia na Łuków TV.
Dokładnie.
Będzie.
Będziemy prosiły też Łukasza, żeby nam właśnie tą relację przedstawił, żebyście mogły zobaczyć, co się u nas dzieje. Coraz więcej osób do nas dołącza. I oczywiście, żebyście wiedziały też o tym, że każda z Was może dołączyć. Czyli nie mamy ograniczeń wiekowych. Mamy w swojej grupie kobiety, które mają 26 lat i są takie, które mają 67, więc tutaj w żaden sposób nikomu nie ujmujemy wieku, bo każda z nas jest kobietą i każda z Was może wnieść do naszej grupy coś fajnego, bo potrafimy coś innego, umiemy różne rzeczy. Każda z nas ma inne znajomości, więc gdzieś tam się uzupełniamy bardzo.
No właśnie, wspomniałaś troszeczkę o tym czasie, w którym żyjemy, czyli kampania samorządowa. I Marlena Zakrzewska ma aspiracje być radną Rady Miasta w Łukowie.
Za mało mnie jeszcze w tym mieście.
Po co ci to, kobieto?
Wiesz co, Łukasz, dlaczego mi
Czy doba jest za krótka dla ciebie? Nie wiem, masz za mało pracy.
Nie, po prostu chyba to jest moja misja życia, wiesz, że muszę coś robić i nie umiem stanąć w miejscu i powiedzieć, już nasyciłam się.
Nie możesz usiedzieć na miejscu.
Nie, nie nasyciłam się, mam cały czas aspiracje i energię i chcę tą energię dzielić też z innymi. Uważam, że w naszym mieście jest za mało kobiet w Radzie Miasta. Spojrzenie kobiet na różne aspekty w mieście jest potrzebne. Nie ujmując w żaden sposób mężczyznom, to akurat tutaj, żeby nie było jakichś niejasności, ale my kobiety mamy troszeczkę inne spojrzenie, chociażby nawet estetyczne na miasto, gdzie mogłybyśmy też wprowadzić kilka fajnych jeszcze rzeczy i rozwiązań.
Słucham, jakie są twoje pomysły w tym obszarze.
Jakie są moje pomysły? No powiem tak, pomysłów mam bardzo dużo, niektórych nie chciałabym jeszcze zdradzić, bo gdzieś tam...
To zdradź nam dwa.
<laughs> No więc co? Na pewno przede wszystkim estetyczne.
Końskim targiem 3.
Brakuje mi jednej rzeczy podstawowej, może tak trochę dziwnie zabrzmi, że akurat kobieta o tym mówi, ale jest za mało śmietników, jest troszeczkę za brudno jeszcze na mieście i to jest potrzebne, bo idąc ulicą Międzyrzecką ja widzę po prostu, że jest jeden, dwa śmietniki przez całe miasto, przez całą ulicę, więc jest to stanowczo za mało. Troszeczkę trzeba dopieścić niektóre rzeczy jeszcze w parku miejskim. Przede wszystkim oczyścić już te zabawki, bo jest dużo nalotu takiego pozimowego. Piach wymienić, bo zrobiła się to już kuweta dla zwierząt, więc to jest no, na takie estetycznie niekoniecznie.
No to jest naście latek funkcjonuje ten plac zabaw, więc
No właśnie, więc tutaj akurat takie rzeczy widzimy, no jak się spotyka i chodzi się z dziećmi, to się słyszy. Zresztą ludzie nam sami to komunikują, to nie jest tak, że ja to wiem sama, ale ludzie sami o tym mówią, rozmawiam z różnymi osobami, więc jakby też staram się Słuchać, co ludzie mówią, co pytają. Widzą, że gdzieś tam mamy dobry kontakt z burmistrzem i z wiceburmistrzem, więc gdzieś tam dolatują do nas te spostrzeżenia. No i tutaj chciałybyśmy, korzystając z tego, że mamy wsparcie, skorzystać też również i wejść do Rady Miasta. Myślę, że jest ogromna szansa, chociażby dlatego, że wybory te, które były 15 października w tamtym roku, no frekwencja, którą zrobiły kobiety, to jest po prostu ogromny sukces na skalę Polski.
A dlaczego? Dobrze, skoro już ten samorząd, Marlena, to dlaczego zdecydowałaś się startować z list Stowarzyszenia Razem Ponad Podziałami, a nie z jakichś innych ugrupowań?
Dlaczego? Ponieważ jakby nie chcę tutaj się opowiadać za żadną z partii. Nie do końca zgadzam się z ich programem, ani z, nie już może bez tutaj mówienia o jakich partiach mówimy, na pewno każdy wie o kogo, o co chodzi. Podobało mi się to, że tutaj jesteśmy zjednoczeni jako młodzi ludzie, energiczni ludzie, którzy nie chcą tutaj się jakby dzielić na partie. To było przede wszystkim podstawą. Od razu z góry założyłam, że nie chcę się opowiadać ani za jedną grupą polityczną, ani za drugą. I też choćby nawet to, że ta właśnie sympatia z Mateuszem Popławskim, zastępcą burmistrza, i z Piotrem Płudowskim, którzy pomagali nam w niektórych kwestiach, jeśli chodzi o erę, bo też jest ciężko się przedrzeć w Łukowie, tym bardziej, że my działamy pro bono, więc tutaj nie bierzemy żadnych, nie mamy korzyści majątkowych z tego, że organizujemy różne wydarzenia. To jest przeważnie albo idzie z naszego po prostu prywatnego budżetu, albo było taki raz program, który pomógł nam zdobyć dofinansowanie. No i oczywiście musiałyśmy się co do złotówki rozliczyć z tego i faktury, więc tutaj nie było żadnych jakichś takich pobocznych, że tak powiem, finansów, więc nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe, natomiast no powiem, choćby nawet ta pomoc, czy w drukowaniu plakatów, czy w upowszechnieniu naszej wizji, tak, naszych wydarzeń, no dla nas to jest duża pomoc.
Waszych wydarzeń. Mhm.
Wsparcie, chociażby nawet to, że dają nam tą przestrzeń, że możemy wynająć jakieś miejsce w mieście, którego no niestety nie mamy, tak, bo tego brakuje w naszym mieście dla stowarzyszeń i różnych ruchów.
Marlena, to co? 7 idziemy kwietnia na wybory.
No zdecydowanie.
Dlaczego ktoś miałby się zdecydować i oddać głos na twoją osobę? Proszę bardzo, minuta autopromocji.
Ups. <laughs> Ups. No słuchajcie, no więc tak, dlaczego? Dlatego, że uważam, że trzeba przewietrzyć troszeczkę już stołeczki. Może to dziwnie zabrzmi, ale niektórzy chyba wiedzą, o co chodzi. Uważam, że potrzebne jest nowe spojrzenie na miasto i właśnie kobiece. No niestety będę cały czas, u mnie się przewija cały czas ten temat kobiet, ponieważ z kobietami pracuję całe życie i gdzieś tam one są mi bliskie. Ja sama jestem kobietą, więc tutaj no, będę bronić swojej płci. I uważam, że my naprawdę możemy wnieść do tego miasta bardzo, bardzo dużo dobrego.
Moja energia, moja chęć działania jest tak duża, że na pewno Was nie zawiodę. Na pewno nie siądę na laurach i nie będę zbierała, nie będę odcinała kuponów, bo to nie o to chodzi. Tutaj trzeba naprawdę pracować. Ja jestem tego świadoma. Wiem, że będzie trzeba pracować. To jest ciężka praca wbrew pozorom, bo z boku to trochę niektórzy mówią, że to takie pchanie się na stołek i gdzieś tam chęć, nie wiem, wypromowania siebie jako osoby. Ja uważam, że już tutaj nie potrzebuję, bo jednak większość ludzi mnie zna. To nie o to chodzi.
Ja bym jeszcze dodał, jeżeli można ci wtrącić, ale też nie, to co powiem nie tyczy się twojej osoby stricte, tylko chcę powiedzieć ogólnie, że moim zdaniem w samorządzie warto, jakby było więcej osób właśnie przedsiębiorczych, osób, które prowadzą swoje biznesy, czy prowadziły swoje biznesy.
No na pewno tak.
I tu masz jakąś przewagę, bym powiedział.
Tak, na pewno tak, wbrew pozorom utrzymać się na rynku 20 lat to nie jest tak prosto, ponieważ ja muszę być bardzo elastyczna, jeśli chodzi o te czasy, dużo rzeczy zmieniać, mieć cały czas rękę na pulsie, cały czas obserwować sytuację, jaka jest, dostosowywać się do nowych warunków, to nie jest takie proste i choćby nawet to mogłoby być właśnie takim atrybutem mojej osoby, że na przykład, jeżeli widzimy jakiś projekt w mieście, a na przykład nikt nie widzi rozwiązania, albo nie wiem, jest to takie proste, tak albo nie, to może znajdźmy jeszcze złoty środek w tym wszystkim i spróbujmy popatrzeć na to z drugiej perspektywy, właśnie z perspektywy kobiety, osoby, która gdzieś tam zajmuje się domem, oprócz tego mamy tak samo rodziny, tak samo prowadzimy firmy i oprócz tego jeszcze właśnie teraz uczestniczymy w kampanii wyborczej, co nie jest łatwe, uwierzcie, bo tak naprawdę to kosztem rodziny, tak? Kosztem rodziny, kosztem dzieci, kosztem tego, że mąż musi się zajmować domem i ogarniać wszystko, no bo ten czas w tej chwili jest bardzo intensywny. Za chwilkę będziemy już chodzić po domach i rozmawiać z mieszkańcami, słuchać właśnie waszych uwag. Ja bardzo chętnie posłucham tego, co mieszkańcy mają do powiedzenia, bo może o wielu rzeczach ja też nie wiem i nawet nie zdaję sobie sprawy z tego, co jest potrzebne, no bo jakby ja patrzę z swojej perspektywy, natomiast każdy ma inną i szanuję to bardzo i uważam, że każdy ma prawo mieć swoje zdanie, ale też chciałabym wiedzieć, co by ludzie chcieli, żeby można było zmienić, bo wiadomo, że nie wszyscy dotrą do burmistrza.
Dlatego warto pisać komentarze pod tym filmem.
Dokładnie, dokładnie tak. To jest bardzo cenne i uważam, że trzeba wszystkich wysłuchać, znaleźć złoty środek. Złoty środek.
Złoty środek. Marlena, bardzo pięknie dziękuję za świetny, świetny czas.
Ja również dziękuję serdecznie.
To co, zabierasz mnie na kawę teraz, rozumiem.
Oczywiście. <laughs>
Dobrze, bardzo pięknie dziękujemy. Łukowski Biznes, Łukasz Prusak, Marlena Zakrzewska.
Dziękujemy, zachęcamy do brania udziału w takich wywiadach, bo każdy z nas może coś o sobie powiedzieć i może się trochę o nas dowiecie, nie tylko z Facebooka. Zachęcam do udziału. Bardzo fajnie spędzony czas. Dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.
Dzięki.